Wracam przez śmierć! E? He? E?
Sposób, w który na mnie patrzysz, jest ciut zawstydzający.
Kiedy umieram, wracam w czasie, a świat się restartuje. Wracam przez śmierć.
Słyszę. A przed tym widziałam cię.
Ja wracam przez śmierć. Wracam przez śmierć, wracam przez śmierć, wracam przez śmierć, wracam przez śmierć.
Hej, spokojnie, wiem, co czujesz, ale...
Wracam przez śmierć! Umierałem i powracam znowu, ciągle i ciągle! Ja wracam przez śmierć!
Mówię ci, rozumiem, posłuchaj mnie.
Ja! Wracałem przez śmierć. Od nowa. Bez końca i końca. Ja... Cały ten czas. Odkąd przyszedłem na ten świat, nigdy nie wolno mi było nic <laughs> nikomu powiedzieć. Nieprzerwanie. Cały ten czas. Samotny cały ten czas. Ja... <laughs>
Wiem. Znam każdy krok, który postawiłeś na swojej drodze tutaj. Obserwowałam. Tylko obserwowałam. Nic poza tym. Więc jeśli możesz, chcę, abyś powiedział osobiście, o czym myślałeś, co czułeś oraz jak wielkie brzemię dźwigałeś. Chcę wiedzieć. Koniec końców jestem wiedźmą chciwości, która chce poznać wszystko na świecie. To ja, Echidna.